I to jest właśnie atmosfera na Grand Prix Polski. Rywalizujemy o zwycięstwo, bo ja miałem jedynkę, Ariel miał dwójkę i my sobie cały czas mówimy, co będziemy robić, żartujemy. I tak ma być. Będziemy walczyć po sportowemu, a nie jakaś zawiść czy coś. Będzie lepszy, to będzie lepszy, tak? Ja się nie czuję zbyt pewnie, chociaż wczoraj miałem jedynkę, ale miałem świetne losowanie i to mi umożliwiło. Na treningu w piątek siedziałem na tym samym miejscu, a w czwartek na treningu na jedynce, więc powinienem mieć obłowione, tak? Tylko że w tej strefie jest chyba bardzo, bardzo mało ryb. Bo robiłem przeróżne rzeczy i nie mogłem się dobrać do ryb. Więc nie wiem, jak będzie dzisiaj, będę walczył, troszkę tam zmodyfikowałem kilka rzeczy. Jak wyjdzie, to zobaczymy potem. Ja jeszcze mogę z kilkoma przegrać. To najlepiej to jakbyście nie łowili, to bym wtedy był pewny.
No to trzymam za ciebie kciuki i będę cię tu dopingował.
Dziękuję bardzo.
Szymanowice zawsze było szczęśliwym dla mnie łowiskiem. Tylko że ostatnio łowiłem na nim, nie wiem, 3-4 lata chyba wstecz. Prawdopodobnie 4. Było ostatnie Grand Prix. Już nie jestem dokładnie. Wtedy nie poszło najlepiej, ale tutaj wygrywałem dużo fajnych zawodów. Takich finał Sensasa wygrałem chyba tutaj na Szymanowicach. Finał Match Pro wygrałem tutaj. Jeszcze inne tutaj, który byłem chyba na podium w Robinsonie w finale. Może nie wygrałem. I dużo naprawdę zawodów tutaj bardzo dobre wyniki przynosiły. Woda kiedyś była troszkę inna. Było na początku, jak ten zbiornik zaczęliśmy zawody, to królowała płotka, na nich się wygrywało tutaj zawody. Trzeba było 250, 274 godziny płotek złowić. Później pojawiły się leszcze. Ja byłem jednym z pierwszych z Kacprem, którzy odstawili totalnie tyczki i przyjeżdżali na Grand Prix bez tyczek, same maczówki, bo zaczęły się pojawiać leszcze, ale one nie chciały pod tyczki podchodzić, tylko trzeba było je maczówkami łowić. No i ja byłem jednym z pierwszych, który zostawiał w ogóle tyczkę w samochodzie i łowił go maczówką. No i teraz na tych mistrzostwach tak samo decydowała w większości przypadków maczówka. No wczoraj miałem świetne stanowisko, bo byłem na zamku i to też trzeba potwierdzić, no, że trochę szczęścia trzeba mieć na mistrzostwach, na każdych mistrzostwach. Trzeba naprawdę dobrze polosować, żeby mieć szansę wygrać. I tak wczoraj miałem. Komputer mi wylosował G13, to był zamek całych zawodów i było dużo, dużo łatwiej przez to, tak? Dzisiaj, tak jak wcześniej mówiłem, nie. Taktyka na wczorajszy dzień, właśnie wrócę do tego, co mówiłem, no to przez 2 dni nie trenowałem w ogóle tyczki, ale wiedziałem, że jak pójdę na głęboką wodę, to tam z moich doświadczeń wynikało, że nawet nie trenując muszę tą tyczkę nęcić, bo te ryby tam na tym ostatnim stanowisku jest wielce prawdopodobne, że one przyjdą na tyczkę i się nie myliłem. Połowę ryb miałem na tyczkę, połowę miałem na maczówkę. Miałem potężnego jesiotra na tyczkę, takie jak dzisiaj kilka padło, ale ja go nie byłem w stanie wyjąć, bo miałem za cienki przypon, a nie byłem nastawiony na nie.
A dzisiaj tyczki już nie rozkładałem. Postanowiłem, że zamiast tyczki moją obroną będzie łowienie okoni pod nogami. Złowiłem tam ich kilkanaście i po 2 godzinach już siedziałem tylko na maczówce, pilnowałem maczówki. Łowiłem na 35 metrze, decydowało precyzyjne donęcanie. Wyszło mi jedno fenomenalnie, drugie przeciętnie, ale to fenomenalne spowodowało, że dostałem pięknego karasia, takie z 1400.
Przywitała nas w piątek piękna pogoda, na treningu było super, ryby dopisały, fajnie na treningu. No, sobota już była pierwszym dniem mistrzostw, więc losowanie odgrywało tak jak wielką rolę. Nie udało mi się polosować otworków, więc polosowałem trzecie stanowisko. No i też wybroniłem się w sobotę trzecim miejscem. Natomiast został niedosyt, bo jednak były większe rybki. Raz uciekały, raz się udało złowić. No i niedziela, finał. Finał był okropny ze względu na pogodę, bo od początku naszych zawodów, no niestety, ale padało. No, padało tak paskudnie, że trzeba było się uzbroić w parasole. No, taktyka łowienia była, no, na początku w piątek na treningu obowiązkowym zrobiłem bardzo, bardzo dużo zanęty, podałem i były te ryby. Łowiłem wzdręgi wymiarowe i płocie. Taktyka była ustalona już po treningu, że w sobotę dajemy to samo, ale po obserwacji, że w środku sektora nie było tych wzdręg, ja miałem w piątek też otworek polosowany, więc miałem te wzdręgi i płocie. No, w sobotę się okazało, że tej płoci nie ma i trzeba było walczyć okoniami, liny się trafiały, więc trzeba było dawać, przynajmniej u nas na sektorze, bardzo mało, bardzo mało jokersa. No, proporcje się zmniejszały z każdym dniem. Dzisiaj w niedzielę też całkiem była zmieniona taktyka.
Więcej poszło robactwa, żeby odławiać te okonie, płoci nie było, więc trafił się jaś z przyłowienia i lin i to nam dało wynik. No, trzeba było uważać, co się łowi, jaką gramaturą, tego już nie będę opowiadał, bo nam by brakło czasu, natomiast no, trzeba było kombinować, kombinować i to zrobiło wynik. A dodatkowy smaczek był, że rano na losowaniu w niedzielę, w drugi dzień zawodów, polosowałem otworek.
Bardzo ważnym było dziś na tym łowisku teraz zanęta, której naprawdę sporo, w ogóle ten rok jest cały taki, że bardzo dużo na każdych zawodach trzeba dać zanęty i teraz też to się powtórzyło. Wstępne nęcenie było 1 do 1. I glina wiążąca. Nie po cichu powiem wam, że łowiłem ją na swojej glinie, na samej wiążącej czarnej i no, dało to efekt, nie? Na treningach cudowałem różne mieszanki, lekkie i takie i siakie, ale na dzisiaj już tylko jeden sposób do nęcania i przyniósł rezultat. Tradycyjnie Gold Pro i Super Cup. Gold Pro Classic 1 do 1. Miałem 6 litrów, 5 litrów zanęty i 5 litrów gliny wymieszane 1 do 1, plus to było 10 litrów i 10 litrów samej gliny. Na tych wałach tutaj nie ma żadnej roślinności, nie ma wjazdu takiego na stałe, że można kiedyś się chcieć wjechać i połowić, więc tu wędkarzy jest bardzo mało. Drugi brzeg jest naturalnym brzegiem, on jest zarośnięty z dużą ilością roślinności i te ryby wszystkie trzymają się tamtego brzegu. Jak tu nie ma zawodów, a ostatnio tu naprawdę nie było żadnych zawodów spławikowych, to te ryby nie miały tu po co przypływać, tak? I one tu nie mają naturalnych ścieżek do żerowania, tylko tak długie zawody powodują to, że te ryby się tutaj nachodzą, tak? Tu ryb jest niezliczonej ilości, piękne i potężne ryby, tylko że one trzymają się innych rejonów.
Z moich obliczeń jesteś drugi, 100 gram przegrywasz z Arielem.
Nie, i tak jestem zadowolony.
Zajebiście, no masz znowu dwie jedynki na Mistrzostwach Polski, nie?
Podium będzie w Grand Prix.
No.
Prawdopodobnie masz, Mateusz, teraz dwóch mistrzów obok siebie. 15 i ja. Jeszcze nie wiadomo, ale
Mówiłem, żebyś puchar wziął, by sobie zrobili zdjęcie.
bardzo duża szansa jest na to, że ja też w tym tygodniu zostałem mistrzem, a Mateusz tydzień temu. Więc formę mamy, tak Martin?
Przechodzimy do wyników dwudniowych zawodów. Pierwszą kategorią, która jest, będą to zawodnicy niepełnosprawni narządów ruchu. Tytuł drugiego wicemistrza Polski w tej kategorii zdobył kolega Jacek Matera z okręgu Rzeszów. Zapraszam. Tytuł pierwszego wicemistrza Polski w tej kategorii Michał Czułek. Mistrzem Polski na rok 2023 w kategorii osób z niepełnosprawnością narządów ruchu w dyscyplinie spławikowej Eugeniusz Błaszczak. Gratuluję serdecznie pięknej rywalizacji. Sektor G, Wlazło Paweł, okręg Radom.
Sektor C, Wlazło Paweł, okręg Radom. Sektor G, Białdyga Maciej, okręg Poznań. I najważniejsze, mistrzem Polski na rok 2023 w wędkarstwie spławikowym w kategorii seniorów Paweł Wlazło.
Jest wreszcie upragniony tytuł. Wygrałem dzisiaj Mistrzostwa Polski na Szymanowicach po bardzo zaciętej walce. Dwa razy z kolegą Arielem w jednym sektorze. Wczoraj świetne losowanie miałem. Mocno mi to ułatwiło. Wygrałem sektor. Dzisiaj już nie było żadnych przywilejów. Miałem stanowisko numer 3 bez żadnych otworków w sektorze C. Ariel miał stanowisko numer 4. Po zaciętej walce udało się wygrać 2 punkty sektorowe w 2 dni. Najwyższą wagą tych zawodów z jedynek i mam upragniony tytuł Mistrza Polski. Do tego mam jeszcze, to jest pierwszy dzień albo drugi pucharek i trzecie miejsce w Grand Prix z całego cyklu. Czyli tu się poprawiłem o jedno, bo byłem w zeszłym roku drugim, czyli pierwszym wicemistrzem. No a tu niestety <laughs> zająłem trzecie miejsce, w zeszłym roku byłem pierwszy. Ale mimo wszystko jestem <laughs> strasznie szczęśliwy. Kilkanaście razy pewnie już próbowałem w Mistrzostwach Polski walczyć. W zeszłym roku byłem drugi, kiedyś byłem czwarty, kilkakrotnie byłem w pierwszej dziesiątce, miałem swoje szanse. Zmarnowałem dwukrotnie, żeby zdobyć medal. Raz w Poznaniu, raz w Opolu na Odrze, w Poznaniu na Warcie. No ale jest wreszcie, <laughs> jestem mistrzem Polski. Miło mi było słyszeć hymn. Kiedyś słyszałem na Mistrzostwach Świata, teraz zagrali mi tutaj, no niesamowite uczucie.
No, czuję się świetnie. Dawno, dawno nie doznałem tego uczucia bycia mistrzem Polski. Jestem w Szymanowicach pierwszy raz na zawodach tej rangi Mistrzostw Polski. No i okazało się, że mamy tytuł Mistrza Polski. Ja mam tytuł Mistrza Polski, gdzie w tamtym roku byłem drugim wicemistrzem Polski. W tym roku mamy Mistrzostwo Polski, z czego się bardzo cieszę.
Prawdopodobnie trzeci tytuł, a wicemistrzostwo też zdobywałem. Nie powiem, ile razy byłem, bo nie pamiętam po prostu. Jest tego czasami tyle tych zwycięstw i porażek, że po prostu już nie liczę, tak? Dla mnie najważniejsza dzisiejsza chwila jest mistrz Polski następny, z czego się bardzo cieszę. No, nasze najbliższe marzenia. Marzenia to są oczywiście tak jak każdy, czy my niepełnosprawni, czy pełnosprawni wędkarze. Wyjazd na Mistrzostwa Świata, zdobycie Mistrzostwa Świata, albo tak naprawdę no, być na podium. Nie liczy się, które miejsce, ale być na podium i myślę, to jest piękne uwieńczenie takiego wędkarstwa, wędkarskiej pasji. No i każdy o tym marzy.
No nie wiem, ile lat już startuję. Pierwsze kiedy miałem, już nie pamiętam, ale sądzę, że z 15 lat temu. Pierwszy start w Mistrzostwach Polski. I po 15 latach się udało. No tak jak wcześniej mówiłem, miałem zmarnowane szanse, ale teraz wykorzystałem w pełni. No co teraz chyba indywidualny medal mistrzostw jakichś świata albo Europy, bo tego nie ma. W tym roku było blisko, byłem przez dzień mistrzem Europy, bo wygrałem pierwszą turę, ale na drugiej byłem dużo, dużo słabszy i nie dałem rady, ale zdobyliśmy brązowy medal Mistrzostw Europy. Też od 10 lat nie było medalu, więc ten rok mogę powiedzieć, że jest super, tak, dla mnie. Może klubowo nam nie poszło tak, jakbyśmy sobie życzyli, ale indywidualnie dla mnie był rewelacyjny. Chciałem jeszcze bardzo serdecznie podziękować całej drużynie, bo współpraca z nią, Robinson, tutaj pozwoliła mi na wyciągnięcie wniosków, no niestety mnie tylko odpaliło to wszystko. Podziękować Arturowi, który mi bardzo, bardzo pomógł, jak zawsze. Wiele sukcesów zawdzięczam jemu. No i podziękować wszystkim, którzy mi pomogli, tak?
Patrząc na osiągnięte wyniki, można powiedzieć, że były to udane zawody. Organizatorzy zawodów uważają, że spotkanie z wami, z tak dobrymi zawodnikami klasy ogólnopolskiej, jak i światowej, to jeden z najprzyjemniejszych chwil, jakie można spędzić nad wodą.
Koledzy, chciałem w waszym imieniu podziękować organizatorowi okręgowi w Tarnobrzegu za jak zwykle super organizację imprezy, całej komisji sędziowskiej, panie sędzio główny, wszystkim sędziom sektorowym, punktowym. Mistrzostwa Polski w wędkarstwie spławikowym seniorów oraz osób niepełnosprawnych uważam za zakończone. Życzę szerokiej drogi, spokojnej podróży do domu. Do zobaczenia na następnych zawodach.
No, żonę poinformowałem, jak został mi wręczony puchar i dyplom. No oczywiście czeka z niecierpliwością na mój przyjazd, bo 4 dni poza domem. Nie dość, że jesteśmy na wózkach, ale dajemy jakoś radę. To jest nasza pasja, chęć do życia, napędza nas to i będziemy dalej wędkować z Robinsonem. Nie. <laughs> Kocham Mateusza. <laughs>
I rozumiem, że ciąg dalszy dobrych emocji zawodniczych nastąpi w roku przyszłym.
Nie no, na pewno, no co ja bym robił <laughs> w weekendy. Ciepła woda, Bartuś, dawaj!